Cześć, siemaneczko. Sorry, że tak cicho mówię, ale jest piąta dwadzieścia jeden, siedemnastego września, niedziela. Plan na dzisiaj. Ogarnąć se szybko śniadanko. Kawusia jest już zrobiona. I ten, wyruszamy w teren, nie? Zapraszam. Dobra. Powiem wam tak, no, nie traktuję tej roboty jako stałej, ponieważ żeby mieć z tego fajne pieniążki, tak jak na moje miasto, gdzie i tak może zostało o siedemdziesiąt może tysięcy ludzi. Nie tylko u mnie w mieście, ale, ale na tych obrzeżach. No to na pewno trzeba byłoby siedzieć na apce, tak na bidę z dziesięć godzin na pewno. Ja to sobie jeżdżę tak rekreacyjnie. Wyjadę teraz, jest piąta trzydzieści chyba. No, piąta trzydzieści siedem. Więc ja już ubieram, ubieram swoje autko. Fiat Albea w hatchbacku dwa tysiące siódmy rok. Jakaś rosa mi się tutaj na drzwiach zrobiła, więc sobie ją zaraz tutaj usuniemy. Koguta jeszcze wystawię. Autko jest gotowe. Termosik, woda. Elegancko. Muszę tylko pamiętać, żeby ściągnąć to a, z dachu, nie? To weźmiemy sobie tylko... O kurwa. Weźmiemy sobie tylko jeszcze trochę ręcznika papierowego. Żeby sobie wytrzeć tą wodę.
I myślę, możemy zaczynać. W zeszłym tygodniu w niedzielę, jak wyjechałem o tej, o tej samej godzinie, taka piąta trzydzieści była, piąta, piąta czterdzieści, to zarobiłem pięćset złotych. To też trzeba zapamiętać. Wczoraj, wczoraj nie jeździłem długo, ze względu na to, nie jeździłem długo ze względu na to, że był mecz naszych polskich siatkarzy. Chłopaki, jedyne co mogę wam powiedzieć, to to, że jesteście niesamowici. Ograli Włochów w Rzymie na swoim terenie trzy zero w setach i zostali mistrzami Europy. Nie? Tak się już prezentuje okolica. Więc możemy zaczynać. Dobra, jest piąta czterdzieści dwa, ja już jestem zalogowany na aplikacji Bolt. I co? Czekamy, nie? Na, na zleconkę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no nie? Zaczynamy. A tak myślę, że tak do dwunastej, trzynastej polatam, a potem mogę mieć już fajrant w domu, nie? Bo to też nie ma, nie ma sensu, co... Żeby nie przedobrzyć, że tak powiem, no nie? No. Tak to wygląda. Dobra, piąta pięćdziesiąt, pierwszy kursik. Tak więc je-, jadymy po klienta. Dobra, ja już jestem po pierwszym kursie. Eee, szósta pięć. trzydzieści sześć złotych. trzydzieści sześć złotych według aplikacji. Minus wiadomo jakiś tam podatek, czyli myślę, że takie dwadzieścia sześć, osiem złotych e, zarobię. Kurs był na gminę, więc było ok. Trochę daleko od, od, od Tarnowa, no nie, ale to jest e, z dwadzieścia minut drogi. Z dwadzieścia minut drogi i jestem, że tak powiem, już, już w domu. Chociaż nie wiem, czy sobie na tym zjeździe nie popierdzieliłem dróg po prostu. Bo odbiłem, od, odbiłem na Kraków, a trzeba było chyba na Rzeszów odbić.
E, no nic, no, zobac-, zobaczymy, jak to wygląda, ale, ale jest dobrze. No, czekamy na kolejne zlecenia po prostu, no nie? I zobaczymy jeszcze, co, co przyniesie czas, no nie? Także tak jak mówię, no, mamy prawie cały dzień, żeby sobie polatać taksóweczką, więc y, będziemy chcieli to wykorzystać, ale widzę, że po prawej stronie jest Ostrów, więc, więc chyba dobrze pojechałem. Kursik zaliczony, jest ósma sześć, a jestem we Wojniczu. Z Tarnowa do Wojnicza, więc elegancko. pięćdziesiąt pięć złotych. Taka przyjemność, więc, a więc jest git. No, jeżeli, jeżeli tak <laughs> będą te kursy wpadać od piątej rano, to nie wiem, czy się nie, nie przebranżowię. Czy się nie przebranżowię i nie będę po prostu jeździł co tak w tygodniu, no nie? Przecież wiadomo, że w tygodniu jest większy ruch. Dużo ludzi jeździ do pracy, do pracy. Tak więc, no jeżeli do Wojnicza za taką kwotę jechałem, to ciekawe, ile by mnie wyszedł taki kurs do, do Zakliczyna. Wolę nie wiedzieć. <laughs> Także wracamy do Tarnowa jakieś, nie wiem, dwadzieścia minut chyba, tak około licząc, nie, do lotu. Coś, coś, coś się też dzisiaj chyba działo, bo pełno policji jechało na, na sygnałach, opancerzone wozy, więc chyba jakiś meczyk jest. Ale nie wiem, ja to nie, nie wnikam. dwanaście kilometrów do, do miasta, tak więc jedziemy dalej, no nie? Zaraz sobie tam zobaczę na, na zarobki, ile w ogóle wyciągnąłem przez te trzy godziny jazdy, bo to też jest istotne. Wiadomo, no, wody niegazowanej raczej do, do baku L P G ani do benzyny nie wlejemy. Więc e, co? No, zaraz sobie popatrzymy, ile to tam wyszło, no nie? Tak więc no, jestem wielce e, zaskoczony, no nie? Jest godzina dziesiąta dziewięć, a na razie dziewiąty kurs zrobiłem. E, to był taki liść. Jechałem za liścia za sześć złotych i pięć groszy. Tak więc zobaczymy, no tak jak mówię, no to jest takie, ja, takie trzynastej, czternastej polatać.
Dobra, jestem z powrotem, wracam właśnie z trasy, też z Bolta. Była trasa elegancko. czterdzieści osiem kilometrów od Tarnowa do Gródka nad Dunajcem, także i to wyszło tam sto pięćdziesiąt złotych według aplikacji. Także ja sobie powoli wracam. czterdzieści pięć minut drogi powrotnej do domu i myślę, że zakończymy ten dzień. I ogólnie na aplikacji spoko dniówka, jak od piątej rano do teraz jest godzina siedemnasta. No to dniówki mam na czysto sześćset osiemdziesiąt złotych. Także poniedziałek sobie robię wolne i we wtorek, i we wtorek dopiero, e, działam. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Zapraszam na mojego Discorda. Link będzie w opisie filmu. Zapraszam również na Tipply, żeby wesprzeć kanał. Zapraszam również na TikToka. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Strzałeczka, trzymajcie się, piąteczka.